Hej, witam Was w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj mam dla Was filmik troszkę spóźniony, ponieważ będą to ulubieńcy lutego. W tym filmiku znacznie przewagę mają kosmetyki, ponieważ z ulubieńców takich lifestyle'owych mam jakieś dwie rzeczy. Także już bez przedłużania zacznę do pokazywania Wam tych rzeczy. Jeszcze chciałam Was zaprosić na moją grupę, tutaj gdzieś Wam wstawię nazwę, linki macie oczywiście na dole, na mojego bloga, na którym często piszę, robię zdjęcia, jeśli takie rzeczy lubicie, to zapraszam. I oczywiście na wszystkie moje social media, a ja już przechodzę do ulubieńców lutego. Pierwszą rzeczą będzie to rzecz, pokazuję ją jako pierwszą, ponieważ jest to jedyna rzecz, rzecz z tej kategorii. Będą to słuchawki. Tutaj macie opakowanie od tych słuchawek, chciałam wam tylko tak pokazać. A same słuchawki prezentują się tak, one są tak malutkie, tak leciutkie, są to słuchawki Bluetooth. Link do nich macie na dole i od razu mówię, że nie, to nie jest filmik sponsorowany, te słuchawki naprawdę są świetne, bardzo mi się spodobały. I to są słuchawki właśnie VASA BLÅ, taki model, są to słuchawki bezprzewodowe. Niestety w moim telefonie nie działają, ale działają właśnie w moim laptopie i ciągle teraz ich używam, bo są świetne i żałuję, że w moim telefonie nie działają, ponieważ to wina tylko i wyłącznie mojego telefonu, bo coś się zadziało z Bluetooth, ale to nie o tym. Słuchawki na stronie możecie sprawdzić ich cenę. Są dostępne różne kolory. Ja akurat mam czarny z różowym złotem, jest jeszcze biały z różowym złotem, różowy i fioletowy. Słuchawki właśnie przychodzą zapakowane w pięknym opakowaniu. Tutaj gdzieś mam sobie przebitki, macie tam jeszcze takie jakby etui i różne te takie gumeczki na uszy. Mam dla Was specjalny kod rabatowy na te słuchawki. Tutaj gdzieś Wam napiszę, ile procent zniżki i na jakie hasło. Także naprawdę warto je kupić, bo to są najlepsze słuchawki, jakie miałam w życiu. Bardzo mi się spodobały i, i możecie zerknąć na dole, jak wyglądają, bo firma ma jeszcze inne modele, na przykład nauszne, jakieś takie większe, także zobaczcie na ich stronie. Ok, i drugim tym ulubieńcem lifestyle'owym będzie herbata. Jest to herbata y, drzewo cytrynowe z Coffee Can, y, kawy i herbaty świata. Y, I naprawdę jest cudowna, smakuje właśnie taką cytryną, y, jest to y, właśnie cytryna, nie wiem z czym, ale jest naprawdę świetna. I pachnie też taką cytryną, także ja ją piłam cały luty, odkryłam ją właśnie w szafce, gdzieś tam z tyłu stała. Naprawdę jest świetna, jeśli macie dostęp do tych herbat, to polecam akurat tą wypróbować. Um, dobra, przejdziemy teraz do tych kosmetyków. Pierwszą rzeczą będzie maseczka. Jest to maseczka z awokado. Będzie to maseczka z Tony Moly awokado, jest to maseczka nawilżająca. Te maseczki są po trzynaście złotych w T K Maxie i według mnie to sporo jak na jedną maseczkę, jak na jeden raz. Ale to, co maseczka robi, to jest niebo. Naprawdę maseczka odżywiła moją skórę, nawilżyła, miałam całą, dosłownie całą strefę T, miałam w suchych skórkach, nie wiedziałam już, co z tym zrobić i nałożyłam tą maseczkę I dosłownie po, no może nie po, je, po jej użyciu od razu, ale po jej użyciu już dziewięćdziesiąt pięć procent mojej twarzy była oczyszczona właśnie z jakichś suchych skórek, z jakichś takich, wiecie, twarz była taka odżywiona, lśniąca, gładka, także naprawdę polecam Wam te maseczki. Ja testowałam tą, ale na pewno przetestuję jeszcze jakieś inne z Tony Moly. Jeśli macie jakieś właśnie azjatyckie, koreańskie maseczki do polecenia, to dajcie mi znać na dole. Drugą rzeczą z pielęgnacji będzie to potrójny kwas hialuronowy jeden przecinek pięć procent. Ja mam akurat ze strony Zrób Sobie Krem, ale możecie kupić gdziekolwiek. Jest to właśnie taki kwas w żelu. I to nie jest taki, wiecie, typowy kwas, bo kwas hialuronowy nie działa jak typowy kwas. On jest właśnie bardziej taki nawilżający, można go używać codziennie mm, i naprawdę to jest idealna baza pod oleje. Nakładam to na wieczór, później olej i naprawdę e, ta mieszanka, to kombo daje wygładzoną cerę, e, wygładzone naprawdę przebarwienia, zmiany trądzikowe. Ogólnie o naturalnych kosmetykach planuję zrobić Wam osobny filmik, także jeśli macie jakieś pytania co do tych kosmetyków, to dajcie znać na dole. Kolejną rzeczą jest y, pędzel Hakuro H siedemdziesiąt dziewięć. Przepraszam, że jest brudny, ale dzisiaj rano się nim malowałam i nie, i nie zdążyłam go jeszcze umyć. E, także pędzel Hakuro H dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć, on jest właśnie taki języczkowy, puchaty, spłaszczony. I powiem, mówiłam Wam kilka filmików wcześniej, że niezbyt się polubiliśmy, ale naprawdę się w nim zakochałam, ponieważ cienie z Inglota blendowały nim się bardzo źle, bo cienie ogólnie z Inglota są bardzo suche, ale jak kupiłam cienie z Zoevy czy z Morphe, naprawdę świetnie się sprawdza i używam go teraz, tego teraz męczę, tego H siedemdziesiąt siedem już dałam mu na jakiś czas spokój, teraz ten męczę. Jedyna jego wada to to, że włosie jest trochę takie, wiecie, szorstkie i odbija się na cieniach, właśnie psuje trochę te cienie, wygląd tych cieni w paletce, ale poza tym naprawdę jest bardzo fajny. Kolejną rzeczą kosmetyczną będzie to paleta. Jest to paleta z Morphe trzydzieści pięć O, właśnie ta wersja i matowych, satynowych ym, i folii o różnym wykończeniu. No i kolory, to nie trzeba nic mówić, naprawdę kolory są przecudowne. Ja się zakochałam w tej paletce. Folii jeszcze, szczerze mówiąc, nie używałam, bo ja nie lubię cieni folii. Znaczy, uwielbiam, jak coś się świeci, ale nie umiem jeszcze nakładać folii, po prostu mam złe pędzle do tego. Ale matów używam codziennie. Teraz właśnie też mam tą paletę na powiekach, także naprawdę świetna. Ona kosztowała mnie sto pięćdziesiąt złotych już razem z wysyłką. Zamówiłam ją na stronie Cult Beauty. Jest to właśnie taki brytyjski sklep. I naprawdę w porównaniu do jakości, do ilości tych cieni, ta paletka kosztowała krocie. Te sto pięćdziesiąt złotych to nic w porównaniu właśnie do tego, ile tutaj jest cieni yy, i tutaj gdzieś Wam napiszę, ile wychodzi za jeden cień. Yy, to po prostu jest niebo. Jeśli macie okazję kupić sobie palet-, paletkę z Morphe, to polecam, naprawdę polecam te cienie, bo są E, cudowne. Ostatnią rzeczą kosmetyczną będzie to pomadka z Golden Rose e, Matte e, Lipstick Crayon, kolor dwadzieścia jeden. E, wygląda tak, zrobię Wam oczywiście swatcha. Ja ją mam aktualnie na ustach. E, no i co mam powiedzieć, uwielbiam pomadki z Golden Rose, najbardziej właśnie lubię te e, i jeszcze lubię te takie, wiecie, matowe, płynne i właśnie tej teraz używam, tą teraz męczę i naprawdę mi się spodobała. Ja właśnie lubię takie kolory, takie, w takich kolorach czuję się najlepiej i zawsze muszę mieć coś na ustach, także w lutym najczęściej sięgałam po to cudeńko. I ostatnim ulubieńcem będzie serial, będzie to serial Setka. Mm, osobny filmik planuję zrobić właśnie o serialach, także nie będę się tutaj nad nim rozwodzić, ale krótko mówiąc, serial opowiada o ludziach, którzy żyją na wielkiej stacji kosmicznej zwanej Arką w kosmosie, ale muszą wysłać na Ziemię osoby, które sprawdzą, czy Ziemia jest już zdatna do życia, ponieważ właśnie wcześniej na Ziemi był jakiś wielki wybuch i właśnie chcą sprawdzić, czy promieniowanie nie zabija. I wysyłają setkę osób, setkę młodzieży, tak jakby osób w młodym wieku, ponieważ właśnie ta setka ma sprawdzić, czy Ziemia jest już zdatna do życia. No i ogólnie serial opowiada o tym, jak oni na tej Ziemi są, że nie są sami na tej Ziemi, bo na tej Ziemi są też Ziemianie i nie, to nie jest spoiler, bo tego dowiecie się już w pierwszym odcinku, także no. E, także okazuje się, że nie są sami na Ziemi, że muszą walczyć teraz o swoje życie i e, naprawdę serial jest świetny, warto go obejrzeć. Ja właśnie, jak wspominałam, zrobię Wam osobny filmik, w którym więcej opowiem o moich ulubionych serialach i ten również się tam znajdzie. E, Okej, więc to już był koniec. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. E, zapraszam Was na wszystkie moje social media, na mojego bloga, na moją grupę, e, na wszystko. Ja już się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!